Czy niniejsza śruba spełnia proporcje momentu obrotowego do siły mocującej zgodnie z normą I S O szesnaście tysięcy czterdzieści siedem? Czy prawidłowe są właściwości mechaniczne oraz funkcjonalne według normy I S O dwa tysiące trzysta dwadzieścia? Czy powłoki zachowują się w praktyce zgodnie z normą V D A dwieście trzydzieści pięć do dwieście trzy? System laboratoryjny SchatzAnalyse umożliwia szybkie i precyzyjne analizy elementów łącznych. Przetwornik siły mocującej oraz tarcia mierzy precyzyjnie siłę zaciskania. Za pomocą czujnika momentu oraz kąta dociągającego następuje wyznaczenie momentu lub zarejestrowanie wymaganego kąta obrotu. Bezszczotkowy serwomotor zapewnia, że ustawiona wcześniej prędkość obrotowa jest utrzymywana na niezmienionym poziomie. Układ pomiarowo-sterujący kontroluje przebieg próby i rejestruje zmierzone wyniki. Oprogramowanie analityczne Test Expert umożliwia łatwą obsługę złożonych funkcji. Badanie jest uruchamiane za pomocą modułu obsługi. Podczas przygotowywania badań kreatory pomagają w prostym tworzeniu przebiegów badań. Bloki funkcjonalne są łączone ze sobą jak klocki, aż do zaprogramowania żądanego przebiegu badania. Wszelkie wymiary elementów łączeniowych są zapisane w bazie danych gwintów. Przebieg zgodny z normą I S O szesnaście tysięcy czterdzieści siedem jest dzięki temu kompletowany za pomocą kilku kliknięć myszką. Szybkowymienne adaptery dopasowują elementy łączne do przetwornika siły mocującej oraz współczynnika tarcia. Po wybraniu adaptera można przeprowadzić badania śrub lub nakrętek. Serie badań są wykonywane szybko i skutecznie. Po włożeniu badanej śruby system uruchamia zdefiniowany przebieg badania jednym naciśnięciem przycisku. W ramach przebiegu badania napęd może dostarczać różne prędkości, na przykład aby zasymulować praktyczne zachowanie się podczas montażu. Użytkownik może już w trakcie montażu stwierdzić, czy element łączny zachowuje się zgodnie z oczekiwaniami. Serie pomiarowe i wyliczone parametry montażu są analizowane statystycznie i przedstawiane w postaci tabelarycznej. Przebiegi pomiarowe dostarczają projektantom cennych wskazówek dotyczących zachowania się elementów łącznych w trakcie montażu.
Wykresy współczynników tarcia przedstawiają stosunek momentu obrotowego i siły mocującej. Kreator protokołów pomaga tworzyć wygląd protokołów do druku. System laboratoryjny SchatzAnalyse jest tworzony i konfigurowany z myślą o konkretnych potrzebach użytkownika. System SchatzAnalyse steruje rzeczywistymi systemami wykonywania połączeń śrubowych, aby mierzyć zjawiska w warunkach zbliżonych do praktycznych. Badane są nawet miniaturowe elementy stosowane w pojazdach kosmicznych, a także duże elementy łączne do elektrowni wiatrowych z momentem sięgającym piętnastu tysięcy newtonometrów. Manipulator umożliwia wykonywanie prób na dużych detalach z momentem do dwóch tysięcy newtonometrów. Zaś w komorze cieplnej badane jest zachowanie się połączenia oraz moment obrotowy obluzowania pod wpływem ciepła. System SchatzAnalyse daje pewność, że elementy łączne nadają się do wymagających zastosowań.